Hej, cześć, ja jestem Paula i witam się z Wami w kolejnym odcinku na moim kanale. To chyba pierwszy vlog w tym roku, więc witam Was serdecznie. Ja jeszcze trochę na lekkim takim nieogarze, no ale zaraz zaczynamy się szykować i ponieważ dzisiaj taki trochę romantyczny dzień spędzamy, jedziemy zaraz na kolację. Mam nadzieję, że w ogóle coś z tego wyjdzie, bo z tego co mi wiadomo jest wszędzie pełno ludzi, a nic nie zarezerwowaliśmy, żadnego stolika nigdzie, więc no, mam nadzieję, że coś jednak się uda tutaj ogarnąć. Sorry za bałagan w tle, ale jestem w moim takim roboczym pokoju, jeszcze niedokończonym, jest to ogólnie trochę bałagan, ale już niedługo możecie się spodziewać filmu z właśnie dokończaniem tego pokoju. Zobaczycie, jak on wygląda. No ale nie o tym ten odcinek dzisiaj, taki luźny vlog, więc zapraszam do oglądania. Pamiętajcie oczywiście zostawić kciuki w górę, subskrybujcie kanał, aby być na bieżąco z każdym filmem. Będzie mi bardzo miło, jeśli właśnie zostawicie po sobie taki ślad i zasubskrybujecie mój kanał, bo dzięki temu będę mogła dotrzeć do większej ilości osób. No, jeśli już to zrobiliście, no to zapraszam do oglądania. Zobaczcie, jakie piękne kwiatuszki dostałam z samego rana do łóżka. No, po prostu cudowne. Taki wielki bukiet tulipanów, plus do tego takie duże opakowanie Merci. Słodka, słodko, naprawdę. Hej, hej, witajcie kolejnego dnia. Wczoraj się już nie odzywałam, bo późno sobie wróciliśmy, no i tak jakoś wyszło, później Wam powiem co i jak. Natomiast teraz szybciutko się ogarnęłam i lecę do fryzjera, więc no, tak obecnie wyglądają moje włosy długie, więc pokażę się Wam, jak wrócę, więc zobaczymy, czy będzie jakaś zmiana, czy nie, bo ogólnie no to jeszcze nie wiem do końca, co takiego będę robić, więc do później. I witajcie ponownie. Jak widzicie, już jestem po fryzjerze, właśnie wróciłam do domu. I tak, tutaj troszeczkę mocniej wycieniowałyśmy tą stronę w sumie troszkę też, no i poleciało trochę z długości. Są takie dotąd. Wcześniej były praktycznie do tyłka, z 15 cm tak obcięłyśmy.
No ale to trzeba było obciąć, więc no, tak się prezentują teraz włosy. Nie ma jakiejś drastycznej zmiany, ale umówiłyśmy się na właśnie takie już konkretniejsze zmiany. Jestem zapisana, z Anią dogadana, co takiego robimy, więc niedługo możecie się spodziewać, że zajdą jakieś bardziej takie no, fajne zmiany. Myślę, że fajne, fajne bardzo zmiany w moich włosach, więc wyczekujcie, bo to no jeszcze troszeczkę będzie trzeba poczekać, bo no Ania ma zapisy na długo, długo do przodu, ale no dogadałyśmy się, więc będzie fajnie. Dzisiaj tylko podcięcie, ale czas w końcu coś zmienić i w życiu, i w wyglądzie. Mam nadzieję, że tylko na lepsze. Trzeba chyba zrobić paznokcie, bo zobaczcie, jaki mam odrost, więc dzisiaj taki beauty dzień bym powiedziała. Mam nadzieję, że mi się uda, no bo odrost jest masakryczny, więc trzeba to ogarnąć. A zrobione paznokcie prezentują się w ten sposób. Jak widzicie, postawiłam na taki nudziaczek. Bardzo klasycznie, bezpiecznie, więc no, tak to wygląda. Przyszła do mnie paczka z Triumpha i stwierdziłam, że pokażę Wam, co takiego zamówiłam. Otworzę tą paczkę razem z Wami. I zamówiłam sobie dwa staniki. Jeden, jak możecie już zobaczyć, czarny. Prześliczny, no, ładny. Jest to moje w sumie pierwsze zamówienie z Triumpha. Byłam osobiście w sklepie, przymierzyłam parę modeli, dopasowałam sobie rozmiar, ale niestety nic mi takiego fajnego nie wpadło w oko, jeśli chodzi o model, dlatego stwierdziłam, że właśnie wejdę na stronę i sobie zamówię. Zwłaszcza, że była też teraz fajna promocja, 20% taniej, więc no, ładny, ładny. Ten mi się bardzo podoba. I drugi taki klasyczny biały. O, już widzę, że też jest prześliczny. No, też te koronki są bardzo, bardzo ładne, więc przymierzam. O, i tu jest też taki szerszy. Super. No, myślę, że te będą super idealne. W ogóle ten jest taki cieniutki, taki mięciusi, ale fajny. Mam nadzieję, że będzie wygodny. Ten jest troszeczkę grubszy, bo on ma też tutaj taki leciutki jakby push-up. No, ale myślę, że będzie spoko. Więc jak coś, polecam Wam właśnie szukać takich promocji i zamawiać właśnie z Triumpha, bo naprawdę fajne są te staniczki. Wiem, ponieważ moja mama je kupuje i ma już je od kilku lat i nic się z tym nie dzieje. Więc stwierdziłam, że ja też zainwestuję właśnie w takie modele.
Teraz usiadłam sobie tak na kanapę i stwierdziłam, że chwilkę do Was pogadam, no bo miałam Wam powiedzieć jeszcze, jak to było odnośnie tej wczorajszej kolacji. Stwierdziliśmy, że zjemy sobie sushi. Niestety pojechaliśmy na miejsce, okazało się, że nie ma żadnego wolnego stolika. No i byliśmy jeszcze w kilku innych restauracjach, ale no też było wszystko pozajmowane. Więc stwierdziliśmy, że dobra, odpuszczamy. Następnym razem sobie pojedziemy, a kończymy w naszym stylu, oczywiście na maczku. No, <laughs> więc trochę mało romantycznie, ale okej, no to było takie w naszym stylu, no po prostu musiało to się skończyć na maczku. A w ogóle też no później już późno wróciliśmy do domu. Ja się też nie najlepiej czułam ogólnie przez cały ten dzień, więc po prostu się położyłam. Obejrzałam jakiś film, serial i poszłam spać. Dzisiaj też odezwałam się do Was dosyć już późno, bo też tak jeszcze nie do końca dobrze się czułam. I w ogóle miałam do tego fryzjera na 18:30, więc to był dopiero taki moment, kiedy się zebrałam, ogarnęłam i wychodziłam z domu. I w ogóle jak poszłam, no to oczywiście był zlot naszych czarownic łani, się śmieję, ale koleżanka też przyszła na próbne upięcie ślubne. Druga koleżanka miała za chwilę przyjść, więc no tak fajnie, przynajmniej się mogłyśmy spotkać chociaż u fryzjera, bo tak no to ciężko, bo wszyscy w rozjazdach za granicą głównie, a tak chociaż mogłyśmy sobie chwilkę posiedzieć i pogadać, więc super. No i tak jak Wam wspominałam, umówiłam się już na kolejną wizytę, bo właśnie tak rozmawiałyśmy, co by tutaj zmienić. No i doszłyśmy do jakiegoś porozumienia. Propozycje Ani są zawsze super. Zdaje się, całkowicie na nią ufam, jej jako <laughs> chyba jedynemu fryzjerowi, więc no, zobaczymy, co ona wyczaruje mi na tych włosach. No, więc dzisiaj w sumie dalej wylądowałam na kanapie. Odpoczywam. Nie ma dzisiaj jakiejś bardzo drastycznej zmiany w moim wyglądzie, no ale jeszcze wszystko przed nami. Dziś jeszcze mamy nagrać jeden odcinek, który pewnie już jest na kanale, jak wyglądacie tego vloga.
Bo też mam właśnie kilka takich nowych pomysłów odnośnie kontentu, serii, jakie bym chciała, żeby były na tym kanale. Mam nadzieję, że takie nowości Wam się spodobają i że dzięki temu właśnie będę mogła dotrzeć do większej ilości osób, bo troszeczkę chcę właśnie wprowadzić zmian. Dobra, kończę już mój wywód i do zobaczenia pewnie jutro. Hej, hej, witajcie parę dni później. Ja właśnie się ogarnęłam i zaraz lecimy na urodziny do Zuzi, do mojej chrześniaczki. Ojejku, nie mogę się wysłowić. Jak widzicie, ułożyłam sobie troszeczkę te włosy, ale ta grzywka i tak mi tutaj trochę chlapła. Psiknęłam ją sobie lakierem, ale no się nie trzyma, bo dzisiaj jest dość wilgotno, pada, jest taka se pogoda, więc o, damy to za ucho, też będzie dobrze wyglądać. No i te włosy są dosyć, dosyć krótkie, ale wyglądają spoko. Dobra, więc ja, tak jak mówię, pomalowałam się, ubrałam już, ogarnęłam włosy umyte. Tak naprawdę zostało mi jeszcze spakować tylko prezent dla niej. No i najpierw myślę, że Wam pokażę, co takiego mam dla niej kupionego. Ogólnie prezent wybrała sobie sama, ja tylko zamówiłam. Dagmara podesłała mi linka, co to ma takiego być. No, więc za moment Wam pokażę. Dobra, postawiłam sobie kamerę i pokażę Wam teraz, co takiego kupiłam. Chciała kota, więc dostanie kotka takiego słodziutkiego. Tylko Wam powiem, że nie myślałam, że ten kot będzie tak głośny. Ja go może włączę na moment, bo wsadziłam mu baterię i już im współczuję, jak on będzie działał. Nasz kot się go bardzo bał. Dobra. Moim zdaniem on się drze jak dziecko, a nie miauczy jak taki słodziutki koteczek. No, ale okej. I tu jeszcze jakby ryczał. Warczał? No dobra. I tu ma taki guzik. I on wtedy chodzi i też gra melodyjka. Nie wiem, czy mnie nie zablokują za prawa autorskie, ale no dobra. No, coś takiego. Dobra, więc... O, wiecie. I tak, to mam. Do tego no, kupiłam takie gumeczki w Pepco. I oczywiście trwa faza na Pepę, więc jakby mogło zabraknąć Pepy. I tak, dorwałam w Tedim chyba, no.
Może ja to wyłączę. Wracając, dorwałam w Tedim takie słodkie mini ciasteczka z Pepy, jak również takie ciacho. Do tego jest tu już Psi Patrol, Kinder Niespodzianka taka, ale tu mamy już takie jajo też z Pepą i lizak z Pepą. Więc tak, do tego mam, w ogóle ten pies przyszedł w tylko takim foliopaku, nie był w ogóle w kartoniku i to było wszystko zapakowane w taki karton, więc mam nadzieję, że uda mi się wszystko włożyć do tego właśnie kartona i zapakować to w papier, więc jak już będę miała gotowy prezent, to Wam pokażę. Dobra, prezent mam już zapakowany, udało mi się w ten karton wszystko zmieścić. Papier z kucykami, duża kokarda jest, będzie co rozrywać, więc cieszę się, że właśnie udało mi się wszystko razem tak zapakować w tą całość. No i będę się chyba już teraz z Wami żegnać, jak na razie odezwę się później, no bo już zaraz wychodzimy, więc myślę, że po prostu to będzie ten vlog, to taka sklejka z kilku dni, więc jak będzie coś się działo znowu kolejnego dnia, to po prostu się do Was odezwę. Hej, cześć, witajcie kolejnego dnia, w sumie parę dni później bym powiedziała nawet, nie odezwałam do Was jakiś czas, ale zajęłam się domem, sprzątaniem, odpoczynkiem. Dzisiaj też odwiedziła mnie Edyta, bo przyjechali właśnie do Polski. No i przed chwilą w sumie poszła, więc zaraz zmykamy też na jedzonko, bo dzisiaj powiem Wam szczerze, że oprócz jednej kanapki to jeszcze nic nie jadłam, więc jedziemy na sushi. I jesteśmy już w domu, jak widzicie, wzięliśmy też sobie na wynos taki zestaw duży sushi. Tutaj byliśmy w tym miejscu. Pałeczki i sosik jest w zestawie, więc można rozpocząć też wieczór. Jak widzicie, w tle też jeszcze faworki. Zaraz włączymy telewizję i tak sobie jeszcze posiedzimy przy jedzonku.